Oto dwadzieścia porad, które pomogą Ci mistrzowsko tworzyć filmy A I przy pomocy Google Veo trzy. Niezależnie od tego, czy jesteś zupełnie początkujący, czy zaawansowanym użytkownikiem. Gwarantuję Ci, że w tym poradniku znajdziesz coś, co pomoże Ci wznieść Twoje filmy A I na zupełnie wyższy poziom. Zaczynajmy. Porada pierwsza. Twórz filmy w stylu vloga. Możesz tworzyć filmy w stylu vloga z gadającą postacią, taką jak na przykład Biały Yeti. Po prostu używając promptu ujęcie z kamery pod własnym kątem z wyciągniętej ręki. Następnie musimy uzupełnić resztę szczegółów. Dodałem więc, że jest to Yeti z białą sierścią, trzymający rybę, znajdujący się w lodowym krajobrazie. Poniżej dodałem również dialog dla postaci. Na przykład: witajcie z powrotem w przygodach Yeti. Dziś uczymy się łowić ryby pod lodem. Wszystko to odbywa się wewnątrz generatora tekstu na wideo. Aby stworzyć kompletny vlog, potrzebujemy również różnych ujęć kamery. Możemy więc wypróbować inny prompt, trzymając kamerę do vloga na kiju do selfie. Możemy również użyć kątu kamery w prompcie ujęcie z kamery do vloga. Da nam to pełną szerokokątną perspektywę Yeti wykonującego swoje czynności. Porada numer dwa. Twórz wywiady w stylu sondy ulicznej. Wystarczy użyć frazy sonda uliczna. Zacząłem swój prompt w ten sposób. Sonda uliczna w Gotham City. Młoda reporterka pyta młodego mężczyznę, co myśli o Batmanie. Młody mężczyzna jest niezadowolony z ilości problemów, które powoduje Batman. Jakie są twoje odczucia na temat Batmana? Szczerze, powoduje więcej problemów niż rozwiązuje. To miasto jest w rozsypce przez niego. Możemy również precyzyjnie określić dialog dla każdej postaci. Na przykład tak jak zrobiłem to tutaj. Ważne jest, abyś jasno określił, którą część dialogu przypisana jest do której postaci w ujęciu. Porada numer trzy. Usuwanie napisów. Prawdopodobnie zauważyłeś, że w generowanych przeze mnie filmach na dole często pojawiają się napisy. To obecnie pewien problem w Google Veo. Widziałem różne porady, jak się ich pozbyć. Na przykład, aby w prompcie nie używać cudzysłowów przy opisywaniu dialogów, albo dodawać frazy w stylu bez napisów. Wypróbowałem je wszystkie, ale żadne z nich nie działa konsekwentnie. Często i tak otrzymasz napisy na dole swoich filmów. Istnieje kilka sposobów, aby sobie z tym poradzić, chociaż żaden z nich nie jest idealny. Edytor wideo. Możesz wejść do edytora wideo i wykadrować część, w której pojawiają się napisy. W tym filmie napisy pojawiają się na dole. Mogę przybliżyć obraz, zwiększyć jego rozmiar, a następnie ukryć część z napisami. Usuwacz napisów A I. Możesz użyć narzędzia A I do usuwania napisów. Wypróbowałem kilka z nich, a V-Make jest całkiem niezły. Po wgraniu filmu z napisami, narzędzie przetworzy wideo i usunie tekst. W darmowej wersji można podejrzeć pięciosekundowy klip bez napisów. Jeśli chcesz usunąć je z całego filmu, to być może będziesz musiał zakupić subskrypcję lub wersja żydowska pociąć klip na pięciosekundowe filmy i wrzucać pojedynczo do programu. Numer cztery. Dodawanie akcentów postaciom. Dodawanie akcentów nie jest tak proste jak wpisanie tego w prompcie. Musisz zastanowić się, czy jest to wiarygodne w danym środowisku dla tej postaci. Na przykład, jeśli próbuję wygenerować postać ze Star Wars z hiszpańskim akcentem, efekt jest następujący.
The Force is strong in my family.
My father has it, I have it, and my sister has it.
Nie brzmi to, jakby postać miała jakikolwiek akcent. Powodem tego jest, że w filmach Gwiezdnych Wojen rzadko kiedy pojawiają się postacie z takim akcentem. Jeśli jednak zmienimy środowisko, na przykład średniowieczny klasztor, łatwo możemy wprowadzić brytyjski akcent, ponieważ jest to bardzo wiarygodne na podstawie filmów.
They don't just take gold, they take souls.
Lokalizacja, w której generujesz wideo, ma wpływ na to, czy postać ma akcent.
Can I get a ham and cheese on a roll, please?
Wygenerowałem wideo Brazylijczyka w sklepie w Nowym Jorku. Brzmi jak zwykły Amerykanin. Porada piąta. Kontrolowanie tonu głosu. Możesz kontrolować ton głosu, w jakim mówią postacie. Na przykład mogę poprosić o dowódcę wikingów, który agresywnie krzyczy i rozkazuje swoim wojskom. Możemy też pójść w drugą stronę i wygenerować postać, która jest nerwowa, jąka się i jest bardzo niepewna siebie. Jeśli chodzi o kontrolowanie tonu głosu, odkryłem, że działa to znacznie lepiej, jeśli nie masz konkretnego scenariusza, za którym ma podążać twoja postać, a zamiast tego opisujesz ogólną ideę, o czym powinna mówić postać. Tutaj mamy starca szepczącego o tym, jak to było walczyć dawniej.
Fighting alongside Lord Nobunaga. To fight alongside Lord Nobunaga.
Porada numer sześć. Dodawanie dźwięków otoczenia. Tutaj mamy kobietę na plaży w Brazylii. W prompcie specjalnie poleciłem o wygenerowanie dźwięku fal. Możesz też dodać dźwięk strumienia w lesie. Dodając te dźwięki otoczenia, tworzysz bardziej wciągające wideo.
Me vê um açaí caprichado, por favor. Sabe como é? Dia de sol no Rio.
Porada numer siedem. Dodawanie muzyki w tle. Oprócz dźwięków otoczenia, możesz również precyzyjnie określić rodzaj muzyki, którą chcesz usłyszeć w tle. Możesz poprosić o napiętą i ekscytującą muzykę lub o bardziej zrelaksowane pianino. Bądź precyzyjny w opisywaniu instrumentów. Skalowanie wideo do rozdzielczości Full H D jest darmowe. Jeśli masz subskrypcję Google Veo trzy, wystarczy kliknąć przycisk pobierania i wybrać opcję Upscaled Version. Veo trzy przeskaluje wideo z siedemset dwadzieścia p standardowej rozdzielczości do Full H D. Trwa to kilka minut.
Witajcie ponownie w Yeti Adventures. Dzisiaj nauczymy się, jak łowić pod lodem.
Porada numer dziewiąta. Użyj Flow T V do znalezienia inspiracji. W interfejsie Flow możesz przejść do Watch Flow T V. Google Veo trzy poleca tam mnóstwo filmów. Pod każdym z nich możesz kliknąć Show Prompt, aby zobaczyć dokładny prompt użyty do jego wygenerowania. Zostały one stworzone przy użyciu Google Veo dwa, więc nie jest to najnowszy model, ale wciąż można czerpać z niego inspirację. Porada dziesiąta. Tworzenie filmów wertykalnych. Wielu twórców shorts z pewnością jest ciekawych tej opcji. W interfejsie Veo trzy nie ma bezpośredniej opcji tworzenia filmów wertykalnych. Możemy jednak użyć funkcji Frames to Video, która pozwala dołączyć obraz referencyjny. Wziąłem wertykalny obraz postaci na koniu i obróciłem go o dziewięćdziesiąt stopni, aby stał się obrazem panoramicznym. Przesłałem ten obrócony obraz do Veo trzy i opisałem go w prompcie. Veo trzy potrafi animować obraz obrócony o dziewięćdziesiąt stopni.
Jak uzyskać filmy ze spójną postacią? Istnieje kilka metod. Kluczem jest bardzo, bardzo szczegółowy opis wyglądu naszej postaci. W moim przypadku poprosiłem o wojowniczkę o bladej skórze i długich białych splecionych włosach. Dwa grube warkocze zwisającej przez ramiona. Nosi ciemno-czarny płaszcz lub luźne białe spodnie. I skórzane pasy wokół talii. Nosi krótki, prosty miecz. Poniżej tego opisu opisujemy, co dzieje się w konkretnej scenie. Kiedy chcę wygenerować więcej filmów z tą samą postacią, zaczynam od wklejenia tego samego dokładnego opisu postaci, a następnie zmieniam tylko opis sceny. Ta metoda nie jest idealna. Będą pewne niespójności między filmami, ale zaletą jest to, że można korzystać ze wszystkich funkcji Veo trzy, w tym mówienia postaci. Porada dwunasta. Green Screen Hack. Potrzebujemy obrazu naszej postaci na zielonym tle. Przechodzimy do Frames to Video, przesyłamy ten obraz. W prompcie zaczynamy natychmiastowe cięcie do klatki pierwszej. To właśnie da nam spójną postać. Następnie opisujemy, co ma się dziać w scenie. Jakość tych filmów nie będzie tak wysoka jak przy użyciu samego tekstu, ale dobrze odwzorowuje naszą postać w scenie. Niestety przy użyciu obrazu referencyjnego postać nie może mówić. Porada numer trzynaście. Użycie składników. To trzeci sposób. Poniżej Frames to Video mamy Ingredients to Video. Możemy tutaj przesłać kilka różnych obrazów, które chcemy połączyć w jednym filmie. Na przykład obraz postaci i krajobrazu. Jednak ta funkcja działa tylko ze starszą wersją Google Veo, Google Veo dwa, więc wyniki nie zawsze są niesamowite, a jakość jest niższa. Porada czternasta. Dodawanie synchronizacji ust, lip sync. Głównym ograniczeniem używania obrazów referencyjnych jest brak możliwości generowania dialogu. Aby nasza postać mówiła, musimy użyć zewnętrznej aplikacji, na przykład strony Designs A I. Możemy przesłać tam nasz wygenerowany Veo trzy klip oraz plik audio z głosem. Aplikacja synchronizuje ruch ust z dźwiękiem. Oczywiście nie jest to idealne rozwiązanie, ale na razie dobre obejście problemu. Porada piętnasta. Tworzenie scen walki. Veo trzy jest niesamowity w animowaniu postaci i całkiem dobrze radzi sobie ze scenami walki. Wystarczy wpisać w prompcie, na przykład scena walki kung fu. Wiele z tych filmów zaczyna się powoli, ale z czasem zamienia się w bardzo dynamiczną scenę akcji. To samo dotyczy się pojedynków na miecze świetlne. Używanie ujęć i kątów kamery. Aby uzyskać najbardziej kinowe filmy, zamieniaj ujęcia i kąty kamery. Zbliżenie close-up shot skupia się na twarzy, full body shot pokazuje całą postać, ujęcie z profilu, side profile shot pokazuje postać z boku, plan daleki, extreme long shot oddala kamerę, pokazując postać w szerokim kontekście. Kamera jest poniżej postaci, co sprawia, że wygląda na większą i potężniejszą. High angle shot. Kamera patrzy z góry, co sprawia, że postać wygląda na mniejszą. Widok z lotu ptaka, bird's eye view, ujęcie prosto z góry. Porada siedemnasta. Zmiana obiektywu lub urządzenia nagrywającego. Obiektyw w trybie rybie oko tworzy zniekształcone sferyczne efekty. Obiektyw makro świetny do ekstremalnych zbliżeń na małe obiekty. Kamera na podczerwień daje unikalny, specyficzny wygląd.
Porada osiemnasta. Tworzenie filmów z perspektywy pierwszej osoby. P O V. Wystarczy dodać do promptu słowa First Person P O V Shot. Ujęcie z perspektywy pierwszej osoby. To bardzo wciągający styl filmowy, który umieszcza widza bezpośrednio w butach postaci. Porada dziewiętnasta. Używanie generatora obrazów do podglądu. W funkcji Frames to Video możesz nie tylko przesyłać własne obrazy, ale także generować nowe. Poproś A I o wygenerowanie zdjęcia, na przykład zdjęcia pantery w dżungli, a otrzymasz zestaw obrazów do wyboru. Daje to pojęcie o tym, jak będzie wyglądać Twoje wideo, zanim je wygenerujesz, dając Ci większą kontrolę. Porada dwudziesta. Tworzenie dłuższych filmów. W Veo trzy można użyć funkcji Dodaj do sceny, aby rozszerzyć wideo. Niestety ta funkcja, podobnie jak kilka innych, działa tylko ze starszymi modelami Google Veo dwa. Oznacza to, że jakość nie będzie tak dobra i nie będzie można generować efektów dźwiękowych, więc trzeba będzie je dodać samodzielnie później. Dziękuję za oglądanie. Mam do Ciebie jeszcze jedną prośbę. Pod żadnym pozorem nie zostawiaj łapki w górę ani subskrypcji pod tym filmem. Dzięki.